Oho, witamy was w następnym odcinku! Ho, ho. Ale tutaj, jak fajnie nam tutaj siedzi i się rozmawia na tej górze. Jesteśmy na górze, zobaczcie. Są z nami krasnale. Cześć, ja jestem Mikołaj. Ja jestem mały Mikołaj. <laughs> O tak, nas już znacie. Ostatnio mieliśmy spotkać naszych przyjaciół, nie mogliśmy ich znaleźć. A co teraz? Co teraz robimy? Wiecie co? My wiemy, gdzie one są. Gdzie? Tam, gdzie powinni być. A gdzie powinni być? Powinni być w teatrzyku, bo tam jest ich miejsce. W teatrzyku. W teatrzyku? Jakim teatrzyku? W teatrzyku jest ich miejsce, tak. Chodź, zaprowadzę was. Zostaniesz z nimi mały? Dobra, zostanę. Posiedzimy, pogadamy, co? Idę was zaprowadzę. No jeszcze da, niedaleko, już niedaleko, zaraz tam dojdziemy. Już niedaleko, już niedaleko. Hej, ty! Do ciebie przyszliśmy.
Ta, cześć. No ja tutaj rozmawiam z naszymi przyjaciółmi, zobaczcie. Cześć! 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 Kim jesteście? Kim jesteś? Jestem... Zgadnijcie, kim jestem. <laughs> Kim jestem? Przecież truskawko jesteś. Tak, truskawko. A ty? Ja jestem, zgadnijcie. Śliwko! Hehe, słodko, śliwka. Jesteśmy owocami słodkimi. <laughs> Ja mam dużo cukru w sobie. Ja też mam dużo cukru. O, jesteśmy słodkie. Bardzo słodkie. <laughs> I co powiecie nam więcej? No, lubimy występować w teatrzyku. O, <laughs> ojejku, się stało coś. <laughs> Ojejku, nic się nie stało? Nie, nic. Ojejku, ale gdzie się podziała ta truskawka? Kto ją widział? Widzieliście truskawkę? Gdzie ona jest? Nigdzie tu nie widzę, co się z nią podziało. Nic się nie stało, ona wpadła do dziury tam, zobacz sam.
Ojejku, tam siedzi. Wyjdziesz, truskawku? Wejdę tędy. Haha! To by się nie stało. Dobra, idziemy do naszych znajomych przyjaciół, naszych owoców i warzyw. Hej, jesteśmy na miejscu. Cześć, jesteśmy. Hej, jesteśmy wszyscy razem. No, to wszyscy przyszliśmy. I pamiętajcie, jak chcecie nas spotkać, to poszukajcie nas, wiecie gdzie? W teatrzyku! Tam! To jest nasze miejsce, teatrzyk. Tu się najlepiej czujemy. Tu lubimy występować. Okej? Jak będziecie nas szukali, to... Hej, to jesteśmy tu, w naszym teatrzyku. Witamy nas. Hej, a co ze mną? A co ze mną? Co to mówi? To ja! <laughs> Osioł! Jeszcze ja też byłem w Biedronce. Zapomnieliście o mnie! <laughs> Ale tu już jestem, witam was. <laughs> No nie, krasnale! Jesteśmy Mikołajami. No ja wiem, mam was. To jestem ja, osioł. Też jestem z nimi. W klubie Biedronki. Pa, pa! Hu, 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 hu! Co to jest? Co to jest? Hu, hu! Pa, pa! Hu, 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 hu. Jestem ja. Hu, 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 hu. To nasz piesek. Cześć!